Mimo trwającego drugi dzień protestu górnicy poszli na ustępstwo i zgodzili się, by z kopalni Ziemowit Piast w Bieruniu wyjechał jeden skład z węglem niezbędnym w elektrociepłowni Chorzów.
Na elektrowniach, na ciepłowniach mają poniżej stanu bez, bezpieczeństwa dla elektrowni zapasów węgla i z każdym, z każdym dniem, jak nie dochodzą składy, to ta ilość topnieje i może, może to zagrażać wyłączeniu prądu albo ograniczenia ciepłownictwa.
Czego nie do końca chcą sami protestujący, bo jak twierdzą, obecnej sytuacji nie są winni mieszkańcy regionu, a ministerstwo odpowiedzialne za energetykę i zarząd Polskiej Grupy Górniczej. Z tymi ostatnimi górnicy mają rozmawiać w poniedziałek, jednak zaplanowanej na czterdzieści osiem godzin blokady nie mają zamiaru przerywać.
Dzisiaj mieliśmy spotkanie komitetu, podjęliśmy decyzję, tak jak było ustalone zresztą wcześniej, podtrzymaliśmy to, że do dnia jutrzejszego blokujemy tory z wywozem węgla do energetyki.
Według uzyskanych przez nas informacji porozumienie już wczoraj leżało na stole, jednak na podniesienie pensji do ponad ośmiu tysięcy złotych brutto i jednoczesną wypłatę rekompensat za przepracowane od września soboty i niedzielę nie zgodził się minister aktywów państwowych Jacek Sasin, który protestującym miał kazać wybierać pomiędzy jednym a drugim.